Zmierzmy się z tym fragmentem Ewangelii dzisiejszym. Chrystus to słowo kieruje do tych, którzy dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili. Właśnie to słowo jest do tych, którzy są zadowoleni z siebie, że wydaje mi się, że są tak porządni, że porównując się z innymi uważają ich, że oni są gorsi, a ja jestem lepszy. I wobec takich osób Chrystus kieruje przypowieść o faryzeuszu i celniku, jak przychodzą do świątyni, żeby się modlić. Faryzeusz stanął i tak się w duszy modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, jak zdziercy, jak niesprawiedliwi, jak cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. To znaczy, że jest zadowolony, porównując się z innymi, właśnie, że on jest lepszy, a oni są gorsi. A też jest zadowolony z siebie, że jest pobożny, że jest w cudzysłowie święty, bo pości 2 razy w tygodniu, daje dziesięcinę, robi takie dobre rzeczy, że wydaje mu się, że jest święty. Faryzeizm jest wypaczeniem, patologicznym przeżywaniem wiary. I kiedy wchodzi się w taką postawę, to już się nie dostrzega Boga, bo się ma siebie samego w centrum. Że to, kim dzisiaj jestem, to, co osiągnąłem, to jest tylko i wyłącznie moja zasługa. Dzięki pracy, dzięki dyscyplinie. Właśnie jestem tak skoncentrowany na sobie, tylko ja. I w tym w ogóle nie słychać Pana Boga, że to mam od Niego, czy to jest dzięki Niemu. I wchodząc w taki faryzeizm, to jest bardzo niepokojący moment w naszym życiu, jeżeli to dostrzegamy. Bo w naszym sercu dzieje się coś złego, zagnieżdża się pycha, która sprawia, że zaczynam gardzić drugim człowiekiem. Odczuwam pogardę wobec drugiego, uważam ich za gorszych. I tak może być wobec współmałżonka, wobec rodziców, wobec ludzi w pracy, wobec tych spotkanych na ulicy. Czy jest ktoś, kim gardzę, wobec kogo odczuwam właśnie pogardę, uważam go za gorszego, a siebie za lepszego?
Faryzeusz stanął i tak się w duszy modlił. Dosłownie po grecku jest właśnie stanął i tak się do siebie modlił. On mówi sam do siebie. Nie tyle może nawet do Boga, ile właśnie będąc zadowolony z siebie, prowadzi taki wewnętrzny monolog, takiej dumy. Właśnie ta modlitwa faryzejska, także pełna pogardy innymi. A celem modlitwy nie jest modlitwa. Nie po to wchodzimy w modlitwę, żeby się pomodlić, ale żeby spotkać się z Panem Bogiem. Celem modlitwy jest Pan Bóg. I to jest bardzo ważne, żeby się temu przyglądać w swojej modlitwie. To jest centrum tej modlitwy. Ja czy On? Na ile przychodzę do Niego, na ile chcę się spotkać z Nim, otworzyć na Jego słowo, na Jego obecność. A na ile koncentrując się na sobie, pragnę jedynie wypełnić obowiązek, zrealizować postanowienie, doświadczyć zadowolenia tego, że się dobrze pomodliłem i że jestem w porządku wobec Pana Boga. Zdrowa pobożność owocuje miłością do innych ludzi. Z kolei ta chora pobożność, ona prowadzi do pogardy innymi. I to słowo, myślę, ma być dla nas pomocą do tego, byśmy przejrzeli, byśmy zobaczyli swoje serca i przede wszystkim przyznali, że tak, każdy z nas, że ja jestem grzesznikiem, że potrzebuję Bożego miłosierdzia. I Pan Bóg kocha mnie nie dlatego, że ja jestem dobry, ale dlatego, że to On jest dobry. I spójrzmy teraz jeszcze na celnika, który stoi z daleka. Nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Właśnie ten celnik jest świadomy siebie, świadomy swoich wyborów, jakich dokonał. Będąc celnikiem, znaczy, że dokonał w tamtym kontekście złych wyborów, takich, które raniły innych, jego bliskich. Właśnie sobie to uświadamia, że jest grzesznikiem, ale w tym wszystkim zwraca się do Pana Boga. Właśnie: Boże, miej litość dla mnie grzesznika, bo widzę to, kim jestem i potrzebuję Ciebie w tym wszystkim.
Bił się w piersi, tak jak my na początku Eucharystii. Jak ważne być świadomym własnych grzechów, tych myśli, słów, uczynków, zaniedbań. Bo kiedy bijemy się w piersi, to właśnie to serce może kruszeć, że ono nie stanie się skałą, nieczułą na drugiego człowieka. Właśnie pycha sprawia, że to serce staje się kamienne, jest zapatrzone w siebie, już nie odczuwa. Właśnie bić się w piersi. Jestem świadom tego, kim jestem. I sprawia to właśnie, to serce jest wrażliwe na drugiego człowieka. Już nie będę patrzył na drugiego z góry, że jestem lepszy, a ten drugi człowiek gorszy. A dzięki doświadczeniu Bożej miłości zobaczę, że ten drugi jest mi równy, a może nawet lepszy ode mnie. I to właśnie w tym drugim zobaczę, jak mi się daje ukazać Chrystus. Właśnie Chrystus chce się objawić w drugim człowieku nam. A jeśli widzimy wciąż nasze serce tą pogardę wobec drugiego, wołajmy do Pana Boga. Właśnie Boże, skrusz mnie. Daj mi takie doświadczenie, które sprawi, że to moje serce skruszeje, nabierze pokory, bo przecież pragnę Ciebie doświadczać. Nie chcę tego kamiennego serca, ale serce z ciała. Serce takie jak Twoje. Właśnie niech to słowo nas nawraca, byśmy w drugim człowieku widzieli Chrystusa.